Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć, dlaczego warto współpracować z agentem działającym na umowach tak zwanych na wyłączność, a nie na umowach otwartych. Podpisując umowę z agentem na wyłączność, przede wszystkim macie pewność tego, że agent działający na umowie wyłącznej zawsze wie wszystko o swojej nieruchomości. W którym momencie do niego nie zadzwonicie, nie zapytacie się, musi wszystko wiedzieć i wie dokładnie wszystko. Polega to na tym, że agent działający na umowach wyłącznych ma ich maksymalnie około 20, maksymalnie 25, natomiast agenci działający na umowach otwartych mają ponad 100. Więc zapamiętać 20 ofert i wiedzieć o nich wszystko w każdym momencie, no to jest logiczne, że się da zrobić, natomiast 100 nie ma takiej możliwości. Problem jest taki, że często agenci działający na umowach otwartych nie wiedzą właśnie o nieruchomości, nie wiedzą nawet, gdzie się znajduje, praktycznie nie wiedzą nic. Ja działając na wyłączności o każdej porze wiem wszystko o nieruchomości, wiem, gdzie się znajduje, wiem, na którym piętrze, wiem, z którego roku jest blok, z czego jest zbudowany. Dodatkowo ja muszę się zrobić wszystko, postarać, muszę zrobić wszystko, żeby tą nieruchomość sprzedać, bo tylko ja za nią odpowiadam i to w jak najlepszej cenie, żeby sprzedający był zadowolony oraz żeby tutaj zgrać też kupującego, żeby druga strona była zadowolona, tak? Żeby obie strony były zadowolone. Sprzedający, który korzysta z usług agenta działającego na wyłączności, ma podpisaną jedną umowę i wie, że jest jedno ogłoszenie i jest tam wszystko zgodne z stanem faktycznym i prawnym, można to poprawić, nie ma najmniejszego problemu, ewentualnie by się coś zmieniło. Natomiast przy klientach, przy agentach działających na umowach otwartych, bardzo często jak spojrzycie w ogłoszenia, pojawia się to samo ogłoszenie kilkukrotnie. Bardzo niewiele się różnią zdjęcia, jeżeli w ogóle się różnią. Natomiast zdarzają się sytuacje, że są pomylone metraże, piętra, a przede wszystkim są różne ceny. Bierze się to stąd, że agent działający na umowach otwartych nie przywiązuje wielkiej wagi do tego, co jest tak naprawdę napisane. Często niestety kopiują sami ogłoszenia prywatnych osób sprzedających. Natomiast jeżeli już zdarzy się, że sprzedający skontaktuje się z jednym z takich agentów, powiedzmy ma trzech, tak? I stwierdzi, że byśmy zmienili cenę na przykład, nie wiem, o 10 tysięcy w dół, bo się mieszkanie nie sprzedaje. Więc on się skontaktuje z jednym i u jednego zostanie zmieniona cena.
Natomiast u pozostałych dwóch jest te 10 tysięcy cały czas wyżej. Więc osoby zainteresowane, przeglądające portale sprzedażowe, widząc różne ceny, zaczynają się zastanawiać, co jest nie tak z nieruchomością. I bardzo często jest to problem przy sprzedaży, bo od razu się takiemu potencjalnemu kupującemu zapala lampka, że coś jest nie tak. A to jest po prostu, bierze się to stąd, że mając kilku agentów czy kilkunastu, nie jesteśmy w stanie do każdego zadzwonić, bo nieraz nawet nie wiedzą osoby sprzedające, z kim miały umowę, albo w ogóle bez umowy było, tak? Więc zmienić to jest to niemożliwe. Przy jednym agencie działającym na wyłączności mamy pełną kontrolę nad ofertą. Bardzo ważnym również czynnikiem jest to, że mając agenta działającego na wyłączności, macie tak zwane wolne od sprzedaży. Nie interesuje Was nic. Po prostu agent prezentuje nieruchomość, prowadzi negocjacje, zajmuje się marketingiem, zajmuje się promowaniem oferty, wszystkim, zrobieniem zdjęć, wszystkim, wszystkim, co jest związane ze sprzedażą, sprawdzeniem dokumentów. Możecie polegać na takim agencie. Agent, tak jak powiedziałam, zrobi wszystko, żeby jak najlepiej, jak najszybciej i jak najefektywniej sprzedać Waszą nieruchomość. Ponieważ agent działający na wyłączności, tak jak powiedziałam, ma kilka bądź kilkanaście ofert i musi zrobić wszystko, żeby ją jak najszybciej sprzedać w dobrej i efektywnie, tak, w dobrej cenie, żeby móc podpisać kolejną umowę i działać. Więc musi to zrobić. Osoby działające na umowach otwartych wiedzą, że mają tych umów dużo, więc wiedzą, że w pewnym momencie coś tam im, powiedzmy, się sprzeda, wskoczy, więc tak to mniej więcej działa. Możecie również agentowi działającemu na umowach wyłącznych, tak na przykład jak ja, my mamy swoje protokoły przekazania kluczy, tak? Protokołem sprzedający przekazuje nam klucze, jeżeli na przykład tam nie mieszka. Zdarzają się przypadki, że nawet gdy mieszkają, to przekazują nam klucze, żebyśmy się już nie musieli z nimi umawiać. Dajemy tylko znać i pokazujemy, prezentujemy nieruchomość, tak? Więc mamy klucze, sprzedający wie, kto ma te klucze, że to nie jest 10 biur, tylko ma jeden agent. I dzięki temu tak naprawdę ułatwia to proces i nam, i sprzedającym, bo nie musimy się umawiać w konkretnym dniu, konkretnym terminie, jeżeli oczywiście ktoś nie mieszka na nieruchomości, tak? Ale macie pewność tego, że jest ta osoba, znacie tą osobę, wiecie, komu przekazaliście klucze albo kogo zostawiacie na nieruchomości, żeby ją prezentować, tak? Bo ja zawsze odpowiadam za klientów, którzy oglądają nieruchomość. Więc macie pewność tych kilku czynników, o których powiedziałam. Więc czasami warto skorzystać z usług agenta działającego na wyłączność. I nie martwcie się, nie obawiajcie się, bo wiem, że to jest częsty przypadek, często się o tym mówicie, że boicie się, że nie będziecie mogli sami sprzedawać. Nie. Sprzedajemy razem.
Jeżeli macie zainteresowaną osobę, macie osobę, która chce kupić, czy to jest nawet znajomy, czasami się takie przypadki zdarzają, kierujecie go do agenta. Zdarzały się przypadki, że moi klienci chcieli od nich kupić, znajomi się nagle odzywali, wcześniej nie chcieli, a potem się odzywali, no i oczywiście chcieli obniżyć cenę. Ja jestem od tego, że reprezentuję sprzedających, no potem też kupujących i staram się uzyskać jak najlepszą cenę, ale nie ma mowy o takich pertraktacjach, że no bo po znajomości, że mi tutaj obniżysz i jak wiemy, każdemu z nas, mi też byłoby głupio odmówić znajomym, niezręcznie byłoby powiedzieć, że na przykład nie obniżę jakiejś tam ceny, tak? Pamiętajcie, że w dzisiejszych czasach czas jest bardzo cenny, jest go bardzo mało, więc skorzystanie z agenta działającego na wyłączności, który zrobi za Was praktycznie wszystko, nie mówię, że wszystko, ale praktycznie wszystko, naprawdę ułatwia, usprawnia. Można się zapytać klientów naszych, można poczytać nasze referencje, obejrzeć nasze portale społecznościowe. Więc zapraszam, naprawdę spotkajcie się, porozmawiajcie, bo czasami warto zaufać specjalistom. Przeważnie agenci działający na umowach wyłącznych to są specjaliści, którzy naprawdę chcą zrobić to sprawnie, szybko, dobrze dla Was i w dobrej cenie. Więc polecam, skorzystajcie. Jak coś, to zapraszam do siebie. Jak macie jakiekolwiek pytania, to piszcie, dzwońcie. Dziękuję za uwagę.